Chcesz pozbyć się czarnego ekranu w O B S-ie i wrócić znów do nagrywania filmików lub streamowania? Ten poradnik jest dla Ciebie. Zanim jednak jeszcze zaczniemy, chciałbym tylko napomknąć, że ten poradnik dotyczy problemu, który powstał po aktualizacji Windowsa do wersji dziewiętnaście zero dziewięć. Klikamy na start, a następnie wchodzimy w ustawienia. Wybieramy system, a następnie przechodzimy do zakładki ekran. Tutaj przewijamy na sam dół, aby następnie kliknąć w ustawienia grafiki. Teraz musimy wskazać docelowe miejsce naszego programu O B S, gdzie znajduje się w naszym systemie. W tym celu klikamy przycisk Przeglądaj, a następnie wchodzimy w dysk, na którym mamy zainstalowany nasz program O B S. Wybieramy program Files, następnie O B S Studio. Kolejnym etapem jest folder z plikami bin. Teraz, jeżeli macie system sześćdziesięcioczterobitowy, wchodzimy w folder sześćdziesiąt cztery bity. Tutaj powinien znajdować się już nasz O B S. Klikamy Dodaj. Teraz już tylko wystarczy wybrać oszczędzanie energii, do którego przypisana jest zintegrowana karta graficzna. Po tym wszystkim nasz O B S powinien już normalnie przechwytywać ekran. Jeżeli ten film Ci pomógł, zostaw komentarz, żebym mógł wiedzieć, że komuś to pomogło. Pozdrawiam.
On the beat.